Wszystko się zmieniło. Podejście do czasu, do tego, co robię, jak to robię, ile jest mnie w tym czasie. Jest tak jakby więcej mnie w moim życiu, co jest bardzo dobre. Dużo pięknych rzeczy. Lekkości, świadomości. Czegoś mi brakowało, czegoś szukałam. I szukałam tego na zewnątrz. A chyba chodziło o to, żeby nareszcie w końcu znaleźć to w sobie. Mm. Chyba o to. Żeby znaleźć siebie.
Może, bo jesteś w związku z partnerem. Hmm. Być może jakoś to też wpłynęło na waszą relację.
Tak, wpłynęła, że ona jest, że nie uciekłam przed tym. W końcu. No jest to na pewno jedna z tych pięknych rzeczy, które dały mi te warsztaty. Bycie nie tylko ze sobą, ale też z innym człowiekiem.
Było, a, no tak, Flip i Flap. Cink i ciąg. Tak, Mario nam powiedział, że możemy filar razem nakręcić. Coś w tym jest.
Nakręciliśmy, cały czas nawet kręcił już.
Kręciliśmy. Graliśmy piękne utwory na pianinie. <laughs> Na flipa i flapa. Eee, ja mam na imię Przemek.
Ja jestem Zibi Zbyszek. Witamy. Witamy.
Witamy i dziękujemy.
Witamy w pięknym świecie. Ja witam na, w pięknym świecie, który jest moją krainą cudów. Tak. Świat po tym warsztacie stał się dla mnie krainą cudów, w którą wprost trudno mi uwierzyć.
Hmm. Tak.
Czuję, jakby to był to, co, to, co przeszliśmy, to, co przeżyliśmy, jakby to było jakby jakiś piękny sen.
Jest takie spotkanie się z drugim człowiekiem, spotkanie z taką czystą miłością i z wrażliwością. Wow, z taką ciekawością. No, niesamowite.
Z prawdą,
Z prawdą.
z, z prawdziwymi oczami, ze szczerym uśmiechem.
Mm. Z takim, z czystym pięknem. Takim zachwytem, bo to jest zachwyt.
Tak.
To jest coś niesamowitego po prostu.
Też. Też. I takie odkrywanie w sobie tych wszystkich mocy, które mamy, a których ja, które miałem, mam, a o których zapomniałam. Dla mnie to jest jak powrót do siebie.
I przyszła taka wiara we własne siły, taka Radość, takie poczucie, że naprawdę wiele możemy zrobić. Stworzyć do tego świata. Nie? Także piękne.
Tak. Mogę zrobić wszystko. Zależy tylko ode mnie.
Mm, tylko i wyłącznie.
Świat stoi otworem.
No.
No, dziękujemy.
Tak, wdzięczność,
Dużo wdzięczności.
No,
wolność.
Wow.
no dobrze, ale na przykład jak, jak ta praca wpłynęła na wasze relacje z waszymi partnerkami?
I pyszne jedzenie.
Może tak, jak już mam tutaj was dwóch panów, to
Wow.
A to, to jest
może coś?
Oho, kurde.
w ogóle jakaś magia.
To jest jakby zupełnie nowa jakość.
Tak. E, ja widzę partnerkę, partnerka widzi mnie, to po pierwsze. Widzimy siebie.
Widzimy swoją odrębność. To jest też istotne.
Też. Mhm.
Dajemy sobie przestrzeń.
Czuję, że jest tak.
Kochamy się.
Ja czuję, że jestem mężczyzną w tym związku. Czuję, że moja partnerka jest Paulina, pozdrowienia. Mm, jest, jest kobietą.
No ja... Ja Olę też pozdrawiam, chociaż ona pewnie zaraz się sama wypowie. Bo jest towarzyną.
Pięknie jest też, pięknie jest też widzieć e, takie kwitnące. Jest, mam akurat córeczkę. Pięknie widzieć kwitnącą moją córeczkę, która jest w sile i, i nabiera kobiecej mocy.
No, ale to jest coś takiego, że relacja się zupełnie zmienia. Nabiera zupełnie nowej przestrzeni. Jest po prostu takim odpuszczeniem, lekkością. Wow.
Tak. Takim czystym zaufaniem.
Zaufaniem. Ale też radością, czerpaniem po prostu tej radości tak naprawdę ze wszystkiego, nie?
Bo. Tak. Mm.
Dużo spokoju.
Hmm.
O.
I miłości. I radości. O!
No tak.
<laughs> Po prostu.
Hmm.
No.
Fajnie jest poczuć swoją taką męską moc.
Korzeń, nie? Taki pion.
Też. Która też jest radosny.
Mhm.
Fajnie jest poczuć swoją siłę, która może napełniać i dawać poczucie bezpieczeństwa.
Bezpieczeństwa.
Hmm. Fajnie jest odkryć takie szlachetne serce
Ale wiesz, i odkryć tą wrażliwość w sobie, nie?
w sobie.
No.
Hmm.
Której nie trzeba jej wcale chować.
Hmm. Fajnie iść w stronę światła i uśmiechu, tak.
Bo to jest...
Radości.
To jest właśnie ta największa siła, żeby żyć w prawdzie, w takiej po prostu w sobie.
Hmm.
Być sobą, nie? Nie wstydzić się.
Czyli właściwie mogłabym zadać kolejne pytanie.
Oh,
Mhm.
Jak ta praca zmienia relacje między mężczyznami?
fajnie jest.
Wow.
O.
O kurde, kolejny długi temat.
Oh, jest pięknie jest poczuć wsparcie od drugiego mężczyzny, bez rywalizacji.
Braterstwo. Braterstwo, mm, szczerość.
Tak.
Nie ma tej prawdziwość, nie ma tej pozy, bez tej ściemy, bez ściemy, no.
Prawdziwość. Bez takiej, ale też bez ściemy, tak, że tu nie naoszukujesz, tak samo z kobietami.
Tak.
Jak tam sobie pójdziemy w stare i no to wilki zjadają, no.
Okej, no można ściemniać przez jakiś czas, nie? No, ale po co?
Ale tak? Nie, nie, nie.
Przez jakiś czas może pewnie tak, ale to i tak wszystko wychodzi, nie?
Oczywiście.
Więc jest ta odwaga, żeby powiedzieć o swoich nawet słabościach.
Nie, nie.
Nie, nie, nie ma w ogóle problemu w tym takim zaufaniu, szczerości, nie ma problemu, żeby powiedzieć facetowi, że No źle, mam z czymś problem, no mam. No.
Dokładnie.
Ale właśnie w tym takim naszym męskim kręgu właśnie czuć to wsparcie, takie braterskie wsparcie, nie ma oceny, po prostu jesteśmy razem, wszyscy tu.
Tak. Fajnie jest się przyznać do strachu.
Tak.
Można się bać, strach może być przyjemny, ciekawy. Mm, lubię strach. Daje mi to po prostu taką, takie otwarcie na tą przygodę, która się czuje, z...
Jak to... No jest przygoda i za tym strachem, no.
chowa za tym strachem.
No i to no, i faktycznie tak jest, nie? I to jeszcze ani razu się nie zdarzyło inaczej. Za każdym, za każdym strachem jest przyjemność, naprawdę.
Ogromna przygoda.
<laughs> Za każdym razem.
Tak. <laughs>
Ja mówię, Jezus Maria, co teraz będzie? No, po prostu już koniec, nie dam rady, nie? A potem wow!
Tak. Tak.
<laughs> I jest po prostu moc.
Ojejku.
No, także wracamy silni, silniejsi na pewno, otwarci.
No. Mm.
Nowa droga, ciekawość, przygoda, wow. No się ona, ona się dopiero zaczyna tak naprawdę.
Mm.
No czuję, że my dopiero idziemy teraz z tymi narzędziami, które mamy w, w niewiadome.
Niewiadome.
<laughs> Jakiś...
<laughs>
No, fajnie. W sumie nie idziemy w niewiadome, w sumie nie wiem, co nas tam, nie, <laughs> co nas tam czeka, nie?
Matko.
Co się zmieniło po szkole? Czy warto było?
Bardzo wiele się zmieniło. Bardzo wiele się zmieniło i bardzo warto było. Całe życie się zmieniło tak naprawdę. Całe moje życie. Niezwykła transformacja, niezwykłe oczyszczenie. No, tak. Mój uśmiech jest bardziej szczery. Mm. Mniej masek, więcej autentyczności, więcej prawdy. Większe poczucie własnej wartości. I uzdrowienie ciała, uzdrowienie mojej seksualności. Otwarcie się na, na czystą energię życiową, czystą energię seksualną.
Hmm.
Hmm. Oczyszczenie, nie wiem, na bardzo wielu poziomach. Ja nawet nie, nie jestem w stanie teraz tego jakby ująć w całości, ale
Na oddali albo...
w moim życiu pojawiło się w ogóle bardzo dużo obfitości. Zwiększyła się taka moja moc materializacji, siła, taka pewność, spokój wewnętrzny. Ale chyba, no nie wiem, tak najbardziej to tak sobie myślę, że, że właśnie odrzuciłam te maski, że jestem taka w ciele, że jestem taka prawdziwa, że, yy, że nie udaję, że nie gram. Nawet nie wiedziałam, że tak gram.
Że pięćdziesiąt lat w swoim życiu nieświadomie byłam nieświadomym aktorem.
Mm.
Teraz jestem już świadomym. Teraz już świadomie mogę grać, przyglądać się i uczestniczyć jako no, taki bardziej uczestnik, nie wchodząc właśnie w emocje, nie, nie dając się wkręcać. Ja naprawdę myślałam, że jestem taka mądra kiedyś. Ja byłam mądra tu, w głowie, w mentalu. Ale w ciele ja nie czułam nic. A mądrość jest tutaj. I tu jest prawda. Poprzez ciało. Kochać planetę, kochać krainę, krainę czarów, krainę bajek, krainę marzeń, krainę snów.
A. Dobra. No. Two- współtworzyć ją.
Współtworzyć, tak. I współtworzyć. I być odpowiedzialną <laughs> za siebie, za swoje działanie.
Mm. No.
Zawdzięczam wam naprawdę wiele. O Jezu. O. A dzisiaj w ogóle zdarzyło się coś niesamowitego, bo jak przechodziłam przez tą krainę, właśnie, tą krainę takiej mocy, to wyszłam z niej jako inny człowiek. Ja byłam sama zaskoczona, kim ja jestem. To po prostu <laughs> taka, taka po prostu transformacja, taka metamorfoza na tu i teraz, taka mocna.
Mm.
Takie odczucie wow było. Ja myślałam, że ja będę płakać, że będę się śmiać, nie wiem. Wszystko inne zakładałam, tylko nie spokój. A ja wyszłam ze spokojem. To było coś niesamowitego.
Mm.
I tak właśnie mam takie wrażenie, że też y, zeszły ze mnie, y, zeszły ze mnie takie, takie, zeszło ze mnie takie napięcie, z którym sobie radziłam przez długi czas oddechami, ćwiczeniami, no różnymi innymi metodami, a tu nagle po prostu wow, zeszło, nie ma. <laughs> Tak się zadziało.
Co się otworzyło?
Eee, co mi dała farmacja? Dała mi nowe życie. <laughs> Co się zmieniło? E, wszystko. Dosłownie wszystko. <laughs> E, zaczęły się pojawiać cuda, znaczy pojawiać, one były, tylko ja je zacząłem zauważać po prostu.
Kuku.
Naprawdę, jeżeli chcę, zmieniło się we mnie, stałem się delikatniejszy, bardziej uważny, e, otworzyło się serce.
I szukam ciągle pozytywów we wszystkim, co jest możliwe. Życie jest piękne.
Hmm.
Dwa lata formacji dało mi uzdrowienie, radość życia, branie odpowiedzialności za to, jaka jestem i jak odnoszę się do świata i do ludzi. Dwa lata, e, za dwa lata wydoroślałam. Z małej dziewczynki na dorosłą i pewną siebie kobietę. Za dwa lata przypomniałam, jaka jestem silna, piękna, mądra i dzielna.
Z niedźwiedziami.
No co mi dały te dwa lata?
To były dwa lata pełne pracy, ciekawych doświadczeń, pracy w takim dobrym sensie. Yy, bardzo pomogło mi to odkryć siebie, swoje schematy myślowe, schematy działania. Yy, I ta świadomość jest punktem wyjścia do tego, żeby dalej pracować. Więc ta piątka to nie jest koniec, to jest tak naprawdę nowy początek. Eee, najważniejsze jest działanie. I radość. I wsparcie.
Czego by tu zacząć? Um, zacznę chyba od tego, um, na czym się skończyło, czyli że, że nie można bać się zmian i um, że zmiany są dobre, jeżeli się podąża za sercem, za głosem serca. I jeżeli e, gdzieś głęboko wewnątrz ciebie, czy też, czy też tak jak ja czuję, że we, wewnątrz mnie, w, w głębi mojego serca potrzebowałem zmiany. Um, um, moje życie, mm, może na tamtą chwilę, czyli dwa lata temu, um, no nie wyglądało najlepiej. I wiele rzeczy e, po prostu rozsypywało mi się w rękach. Można nawet powiedzieć, że czego nie dotknąłem, to się rozpadało po prostu i pomimo wszelkich starań e, nie byłem w stanie niczego zbudować.
Te dwa lata pracy z własną świadomością, z własnym ciałem, z energią, która jest w nas, czyli we mnie, e, pozwoliły mi na, na to, żeby się narodzić na nowo. E, zacząłem widzieć świat e, w zupełnie nowych kolorach. Zacząłem... Po prostu przewartościowałem pewne rzeczy zupełnie i, i to, co gdzieś tam głęboko w sercu siedziało, w końcu wyszło na zewnątrz i zaistniało. Nie powiem, że było łatwo, bo nie było łatwo. Wewnętrzna walka mojego bohatera z demonem to jest, no, to jest bardzo głębokie przeżycie, które, które, które bez po prostu zagłębienia się w siebie, we własne ja, w, w to, co mamy w środku, nie, nie może się odbyć po prostu. I, i czasami nam jest ciężko zrobić ten pierwszy krok, bo się po prostu boimy. Boimy się po prostu tych zmian, ale nie można się ich bać. Będąc na formacji, e, spotkałem wspaniałych ludzi. Dostrzegłem, że też nie jestem jakimś tam pępkiem świata i, i nie tylko ja mam jakieś tam problemy i coś do przerobienia. Co um, to stało się taką, taką podporą też do tego, że żeby działać, bo inni też działali, inni też się starali. Wspieraliśmy się nawzajem. I to było bardzo piękne. Odkrywam siebie na nowo, odkrywam świat na nowo. Duża praca z moimi przodkami, z rodziną, z rodzicami.
No i właśnie po tych dwóch latach też, właśnie tak jak słychać tutaj głos dziecka, mam szansę w końcu spełnić swoje jedno z największych marzeń, czyli zostać ojcem. Bardzo oczekiwany moment. Taka nagroda. Teraz wiem, że, że jestem na to gotowy. Dziękuję.
To były bardzo piękne dwa lata, kiedy tutaj przyjechałam, miałam trzydzieści osiem lat i najpiękniejszy prezent na czterdzieste urodziny. Um, otrzymać taką bazę, taką podstawę do tego, jakby trampolinę może, do tego, żeby dalej skoczyć, bo to się dopiero zaczyna. I tak jak oglądacie filmy i na końcu jest C D N, ten ciąg dalszy nastąpi. Ale tu jest ta trampolina. I na tej trampolinie poruszysz wszystko. Na tyle, aby móc cieszyć się z tego, że skaczesz, aby to poczuć, a nie bać się tego, że spadnę, a może coś, a może tak. Po prostu
Nigdy w życiu nie śmiałam się tyle. Nigdy w życiu nie płakałam tyle. Nigdy w życiu nie bałam się tyle. Nigdy w życiu nie czułam takiej bliskości, jedności, miłości, radości i szczęścia.
Czyli co się zmieniło?
Hmm. Wraca nowa ja, odważna, ciekawa świata, z chęcią podróżowania, otwartości do ludzi i miłości.
Hmm.
Ale
Hmm.
jest coraz to piękniej. I wyzwania też są coraz lepsze.
No ale <clears throat> czy coś się zmieniło?
Tyle razy się wszystko pozmieniało. I ciągle się zmienia, więc tak. Bardzo wiele rzeczy się zmieniło we mnie.
Co na przykład?
Co na przykład? Na przykład mniej się przejmuję, o ile w ogóle. Nie, no tak, znacznie mniej przejmuję się opinią innych ludzi. W sensie pozwalam sobie być sobą. Puścić tego bąka.
Pośmiać się, zażartować, nawet jak żart jest mało śmieszny dla innych, tylko ja się śmieję. Mówić otwarcie to, co, to, co, to, co mam ochotę powiedzieć. Prostować się, prostuję się znowu. Mam bardziej otwarte serce i czuję to. Po każdej formacji, po każdym spotkaniu czułam, jak mi się rozszerza klatka piersiowa. Tak fizycznie. Mhm. Lepiej sypiam. Po prostu kładę się spać i śpię. Spisuję też swoje sny. I jestem znacznie bardziej uważna niż byłam dwa lata temu. Znacznie. Może będę jeszcze bardziej uważna. Mam nadzieję. No, mam też takie silne poczucie, że faktycznie świat jest piękny, a życie cudowne. Naprawdę, naprawdę!